Wyobraźmy sobie, że mamy zrobić ranking najlepszych wiadomości. O czym byśmy myśleli? Być może rodzice jakiegoś dwuletniego chłopca, których, który leży na onkologii, czekają na wyniki, podejrzenie o nowotwór mózgu i przychodzi informacja, że chłopiec jest zdrowy. Dla kogoś taka informacja byłaby na szczycie tego rankingu. Może ktoś inny, młodzi ludzie, którzy są razem pięć, osiem, dziesięć, piętnaście lat i nie mogą doczekać się maleństwa i nagle żona odkrywa, że jest w ciąży. Być może to by było na samym topie tych najlepszych wiadomości. A może dla kogoś innego byłoby odkrycie siostry, rodzonej siostry po dwudziestu latach jej poszukiwania. Może dla kogoś innego z kraju, kto pochodzi, gdzie jest wojna, taka informacja o tym, że zawarto pokój wreszcie po trzydziestu latach konfliktu. Była na, ta wiadomość na szczycie rankingu najlepszych wiadomości. Ale najlepsza wiadomość, jaką kiedykolwiek świat otrzymał, przyszła z cmentarza. Najlepsza wiadomość, jaka kiedykolwiek dotarła do człowieka, przyszła z cmentarza. I myślę, że nasz Pan obietnicę zmartwychwstania wpisał nie tylko słowa w Pisma, ale w każdy przejaw budzącego się życia. Wyobraźmy sobie, że gdyby ktoś przyszedł z innego świata, załóżmy, że byłby taki świat, gdyby był i chcielibyśmy mu pokazać fizyczne, biologiczne życie, to gdzie byśmy go doprowadzili, gdzie byśmy go zaprowadzili, co byśmy chcieli mu pokazać? Gdyby miał zobaczyć życie w akcji, biologiczne życie w akcji, to co byśmy mu pokazali? Ja być może tą osobę wywiózłbym gdzieś tydzień wcześniej w Tatry i pokazał gdzieś taką polanę, która jest spowita śniegiem już topniejącym i przez ten śnieg przebijające się nowe krokusy. Chcesz zobaczyć życie? Zobacz życie w akcji. Być może zaprowadziłbym kogoś w pobliże wiosennego drzewa i pokazał mu dojrzewające, pęczniejące pączki świeżych, nowych, chcących się otworzyć listków. Chciałaś zobaczyć życie. A być może zaprowadziłbym tą osobę do miejsca, gdzie jest czarna ziemia i z tej czarnej ziemi wyrasta źdźbło zielonej, delikatnej, świeżej trawy. Chciałaś zobaczyć życie. Tu jest życie.
Może w skupieniu uwa- i uwadze byśmy obserwowali wykluwanie się małego pisklaka z delikatnej skorupki jajka. Chciałeś zobaczyć życie. To dotyczyło ziemskiego, fizycznego, biologicznego życia. Wierzymy w zmartwychwstanie. Przed chwilą sprawdziłem, że czterdzieści siedem procent Polaków wierzy w zmartwychwstanie, a tylko jeden procent, czyli czterdzieści osiem procent wierzy w śmierć Jezusa. To drugie świadczy nie o braku wiary, ale braku wykształcenia. Ludzie w większości nie wierzą w zmartwychwstanie, pomimo że ponad dziewięćdziesiąt procent naszych rodaków zostało ochrzczonych. Większość z nich nie wierzy w zmartwychwstanie. I większość ludzi nie wierzy w zmartwychwstanie i ma podobne wyznanie do, wyznanie Tom, do wyznania Tomasza. Jeżeli nie ujrzę, nie uwierzę. Co należy zrobić, ażeby pomóc człowiekowi, który jest w takim stanie? Co można zrobić, żeby pozwolić, pomóc komuś takiemu odnaleźć zmartwychwstałe życie? Co można zrobić? Gdzie byśmy ich odesłali? Na co byśmy chcieli zwrócić uwagę człowieka, żeby uwierzył w zmartwychwstanie? Ludzie nie chcą naszej apologetyki. Ludzie są zmęczeni i nie chcą już słów. Ludzie nie chcą kolejnych dowodów i dogmatów mówiących o boskości Jezusa i większą ilość dowodów na wieczne życie. Jak można im pomóc, skoro są w takim miejscu i tak myślą? Tylko raz miałem przyjemność bycia w Puszczy Brazylijskiej. Było to od strony Ekwadoru. I byłem w plemię, wśród ludzi z plemienia Auka. To, takich, to, są, to jest plemię, które zabiło misjonarzy, między innymi Jima Elliota. I to są ludzie, którzy przez całe życie, więcej, od pokoleń, nikt z nich nie opuszczał tej puszczy. Ich pradziadkowie, dziadkowie, całe pokolenia zawsze mieszkały i żyły w tej puszczy, żyjąc głównie z polowania. I wyobraź sobie, że przyjeżdżam do nich pewnego razu i mówię im, że wodę można rzucać. Że powiedziałbym im, że woda może być tak twarda, że mogą sobie skaleczyć nogę. Więcej, powiedziałbym tym ludziom, że po wodzie można chodzić.
Jak myślicie, jakich musiałbym dostarczyć argumentów, żeby oni chcieli to załapać i w to uwierzyć? Czy, czy w ogóle coś mógłbym zrobić, żeby ich do tego przekonać? Wiesz, co by zdecydowało? Sekundy, ułamki sekund własnego doświadczenia, własnego przeżycia. Żadne argumenty nie pomogłyby rozwiać ich wątpliwości i niewiarę. Ludzie chcą widzieć Chrystusa i chcą, chcą Go się dotknąć. I nie są w tak uprzywilejowanej sytuacji, w jakiej był Tomasz, że mógł dotknąć Jego ran. Ale ludzie chcą zobaczyć rany zadane nam w naszym życiu. I chcą zobaczyć moją i twoją reakcję. Chcą zobaczyć, usłyszeć słowa w takiej sytuacji. Ojcze, przebacz. Chcą zobaczyć ludzi i chcą mieć pytanie, zobaczcie, jak oni się kochają. To niemożliwe. Ludzie chcą to zobaczyć. Ludzie chcą zobaczyć, dlaczego nastawiasz, jesteś gotów nastawiać, nastawić drugi policzek, gdy zostałeś niewłaściwie potraktowany, źle oceniony. Ludzie chcą to zobaczyć. Ludzie chcą zadać pytanie, dlaczego się nie bronisz? Dlaczego nie odpowiadasz, gdy jesteś właściwie, niewłaściwie, fałszywie oskarżany? Dlaczego tego nie robisz? Dlaczego się nie bronisz? Ludzie chcą to zobaczyć. Ludzie chcą widzieć, dlaczego bezinteresownie pomagasz tym, którzy w żaden sposób nie mogą ci się odpłacić za dobro, które im wyświadczasz. Ludzie chcą to zobaczyć. Ludzie chcą wiedzieć i widzieć, dlaczego swój czas, swoje pieniądze, swój dom bezinteresownie otwierasz dla innych, którzy być może mają mniej niż ty. I ja. Chcą zapytać, dlaczego odwiedzasz ludzi w więzieniu, gdy oni nie są twoimi krewnymi? Dlaczego to robisz?
Chcą wiedzieć, widzieć, zadawać pytania, dlaczego pomagasz bezdomnym? Dlaczego się nie upijasz? Dlaczego tyle pokoju i tyle radości jest w twoim życiu? Dwa dni temu rozmawiałem z człowiekiem, jest zamożnym człowiekiem, ale wykonuje również takie bardzo fizyczne prace. Często pracuje na koparce. Tego nie musi robić, to prawie jak hobby. I pracownik, który go obserwował od lat, mówi: dlaczego w tobie widzę tyle pokoju? Ludzie chcą zapytać, dlaczego twój mąż jest tak szczęśliwym człowiekiem? Ludzie chcą zapytać, dlaczego pomimo smutku, chwil trudnych jest w tobie tyle wdzięczności. Dlaczego? Dlaczego pomimo, że są rzeczy, których nie możesz osiągnąć, które są poza twoim zasięgiem, nie przeżywasz goryczy porażki? Dlaczego, gdy jest trudno, nie traktujesz tego jak klęski, ale jak wyzwanie do czegoś, co cię prowadzi w miejsce, w którym nie byłeś? Dlaczego w sytuacji, gdy obiecałeś coś ze szkodą dla siebie, ciągle stoisz za swoimi słowami? Dlaczego? Dlaczego twoje słowa są silne i spolegliwe jak mocny łańcuch? Dlaczego? Ludzie po prostu chcą w nas zobaczyć życie zmartwychwstałego Jezusa. Oni chcą to widzieć. Oni chcą tego dotknąć. Tak jak powiedziałem, nie mogą spotkać Jezusa tak, jak mógł uczynić to Tomasz. Ale pytanie, czy mogą spotkać zmartwychwstałego, będąc blisko Ciebie, będąc blisko mnie, obserwując Twoje i moje życie? Czy widzą to życie zmartwychwstałego? Jeżeli boimy się trudnych chwil, jeżeli uciekamy przed nimi z własnej wygody, jeżeli robimy uniki i potrafimy się dopasować, pójść na kompromis, aby mieć lepsze, spokojniejsze, wygodniejsze miejsce w życiu, aby więcej zarobić, aby więcej mieć, to jak? To jak współczesny Tomasz ma zobaczyć w moim i twoim życiu Jezusa, zmartwychwstałego Jezusa?
Ludzie chcą doświadczyć wzajemnej miłości. To zawsze przekonywało Tomaszów i to na całym świecie. Ta, tylko tam i w miejscu, w relacjach, gdzie jest miłość, można dotknąć Boga. Bo Bóg jest miłością. Jeżeli dzisiaj jest tylu Tomaszów, to jest w tym dużo mojej i twojej winy. Problem jest to, że, problem jest to, że zbyt dobrze potrafimy mówić. Zbyt słabo potrafimy żyć. Ale pytasz, kto z nas potrafi żyć życiem, w którym jest ciągle obecna ufność, w którym ciągle jest obecna radosna postawa? Kogo z nas stać na takie życie? Kto z nas potrafi działać, pracować na najwyższych obrotach przez cały czas? Kto potrafi wywierać ten potężny, ciągły, pozytywny wpływ na innych? Kto wypowiada słowa, którym zawsze można ufać? Kto potrafi żyć takim życiem? Na jakie szkolenie trzeba się udać, żeby się tego nauczyć? Jaką książkę trzeba przeczytać, żeby tak, takiej zmianie uległo nasze życie? A może na jaką konferencję trzeba pojechać? Jakiego mówcy trzeba zacząć słuchać, żeby zacząć żyć takim życiem? Myślę, że dzisiaj dużo lepiej znamy Biblię, niż było to na początku naszego nawrócenia. A jednak dzisiaj czytanie tej księgi już nas tak nie wciąga. Dla części chrześcijan zaczyna być problemem przyniesienie, nawet otwarcie tej księgi w czasie nabożeństwa. Nawet jak nie mają swojej, którą przynieśli z domu, a jest taka na ławce, to zbyt duży to wysiłek, żeby po nią sięgnąć i ją otworzyć. Dzisiaj możemy mówić kazania, innych pouczać o własnej, o właściwej strukturze modlitwy, ale często moja, nasza modlitwa staje się sformalizowana, sucha, pozbawiona życia. Po przyjściu do Jezusa wykorzystywaliśmy każdą sytuację, żeby o Nim komuś, kto Go nie zna, opowiedzieć. A dzisiaj? Dzisiaj mówimy o Jezusie w Kościele albo jak spotkamy kogoś z organizacji Świadków Jehowy.
Przedtem nikt nie musiał zachęcać do czytania Pisma, sami po nie sięgaliśmy. Co się z nami stało? Co się dzieje z chrześcijanami? Poznaliśmy prawdy Słowa Bożego, ale często zgubiliśmy żywą relację z Panem tego Słowa. Boża prawda to nie zbiór dogmatów, twierdzeń teologicznych. Pismo powiada, poznacie prawdę i prawda was uwolni. Znamy coraz więcej prawd, a wolności coraz mniej. No więc jak jest z tą wolnością i z tą prawdą? Zapomnieliśmy, że Jezus jest prawdą. Zapomnieliśmy, że prawda Słowa prowadzi do Syna, do relacji, do zmartwychwstałego Pana. W czasie wojny w Wietnamie został zestrzelony pilot jakiegoś myśliwca bombardującego amerykańskiego. Zdążył się katapultować i gdy wylądował w tym buszu, bardzo szybko zwinął swój czaszę tego swojego spadochronu i był bardzo przerażony, bo nie wiedział, w jakim sektorze wylądował, kto pierwszy go znajdzie. Czy ludzie z Wietkongu, czy ludzie z północy. Komuniści. Miał szczęście. Znaleźli go południowcy. I był to człowiek, który miał długą maczetę i tą maczetą wycinał ten busz i szedł do przodu. A ten Amerykanin ciągle zadawał jedno pytanie. Gdzie jest droga? Gdzie jest droga? Gdzie jest droga? I w końcu ten bushman odwrócił się i taką łamaną angielszczyzną powiedział: I am the way. Ja jestem drogą. To Jezus powiedział: ja jestem drogą, ja jestem prawdą i ja jestem życiem. Jezus nie powiedział: mam ciekawe poglądy na temat życia, mogę powiedzieć, jak należy żyć, znam prawdę. Nie. Ja jestem drogą, prawdą, życiem.
I wiesz, co Jezus jeszcze powiedział? Beze mnie nic. Usłyszeliśmy? Beze mnie nic nie możecie uczynić. Wiesz, nikt z nas nie posiada własnej energii. Nikt z nas nie jest takim urządzeniem jak perpetuum mobile, które samo siebie napędza. Każdy z nas jest stworzeniem zależnym. Ciągle potrzebuje, ciągle potrzebujesz wsparcia, życia od zmartwychwstałego Pana. Jezus jest życiem, a każdy z nas desperacko potrzebuje życia. Żywej przyjaźni, żywej relacji. Miałem przywilej przed laty poznać człowieka, który się nazywa Ravi Zacharias. Myślę, w tej chwili największy żyjący apologeta. Świetny mówca. I opowiadał o tym okresie, gdy jeszcze rodziły mu się dzieci, miał jedną córeczkę. On bardzo dużo jeździł i gdy wyjeżdżał z domu, ona miała około siedmiu ośmiu miesięcy, jeszcze nie chodziła. Nie było go prawie dwa miesiące. I po tych dwóch miesiącach wrócił do domu. I gdy szedł do drzwi tego domu, na progu stała jego żona i ta mała córeczka, która w ciągu tych, tej nieobecności, tych półtora, dwóch miesięcy, nauczyła się stawiać pierwsze kroki. I gdy się zbliżał, widział jej wielkie zdziwienie w jej oczach. Kim jest ten dziwnie obco wyglądający facet zbliżający się do progu ich domu? I w pewnym momencie te oczka się roziskrzyły. Nóżki bardzo nieporadnie zaczęły coraz szybciej iść do przodu. On ukląkł. I małe rączki jego córeczki objęły jego szyję. To jest facet, który w tamtym czasie miał trzy dok- doktoraty. I powiedział, w tym momencie dowiedziałem się o życiu więcej niż wszystkie lata moich studiów i z wszystkich książek, jakie przeczytałem. Uświadomiłem sobie jedną rzecz. W życiu najważniejsza jest relacja. W moim i twoim życiu nie ma ważniejszej relacji niż relacja z Jezusem. Gdy ją masz, masz życie. I we właściwy sposób Pan Bóg poukłada każdą inną relację.
Nie potrzebujemy i nie możemy sami wytworzyć życia. Jeżeli próbujesz to robić, to męczysz siebie i zamęczasz tych, którzy są wokół ciebie. Tak się nie da. Potrzebujemy Jezusa. Potrzebujemy żywej relacji z tym, którego nie jest w stanie i nie zatrzymała śmierć. Nie obiecuj niczego Panu Bogu. Jak chcesz zmiany, to raczej powiedz Mu o tym, jak jest. I bądź do bólu szczery. Powiedz o tym, jak bardzo Go potrzebujesz. Powiedz, jak bardzo cię męczy takie udawane chrześcijaństwo, jak cię bardzo męczy takie pchane i napędzane przez ciebie chrześcijaństwo. Powiedz Mu o tym. Powiedz, że masz tego dość. Lubię obserwować przyrodę. I zauważyłem, że dęby, szczególnie młode dęby, to są rośliny, które nie zawsze na jesień zrzucają swoje liście. Inne drzewa już są pozbawione liści, a często nawet na wiosnę zobaczysz drzewo dębu, młodego dębu, ma pełno brązowych liści. Wiesz, i można byłoby próbować je zrywać, obrywać. Tak my, ty i ja często próbujemy te stare rzeczy ze starego życia oberwać. I nawet zawody sobie robimy, kto więcej oberwał, kto jest już lepszy, ma mniej rzeczy ze starego. Ale wiesz, pewnego dnia przychodzi wiosna. Zaczynają krążyć soki. I po krótkiej chwili nie masz już żadnego suchego liścia. Wszystko nowe. Przyszło życie. Życzę ci takiego życia. Jeszcze jeden tekst na sam koniec. List do Filipian, trzeci rozdział, od siódmego wersetu. To będą życzenia na Wielkanoc. Dla nas, dla mnie, dla ciebie. A jednak cokolwiek mogło mi nieść jakąś korzyść, ze względu na Chrystusa uznałem za stratę. Więcej, w świetle doniosłości poznania Jezusa Chrystusa, mojego Pana, nic się dla mnie nie liczy.
Dla Niego straciłem wszystko i wszystko uznaję za gnój, żeby tylko zyskać Chrystusa i odnaleźć się w Nim. Nie dzięki mojej sprawiedliwości mierzonej normą prawa, lecz tej, która pochodzi z zawierzenia Chrystusowi i ma swoje źródło w Bogu, dzięki sprawiedliwości opartej na wierze. Chcę Go bowiem poznać, doświadczyć mocy Jego zmartwychwstania i mieć udział w Jego cierpieniach, stając się podobnym do Niego w Jego śmierci. Aby tak czy inaczej dostąpić zmartwychwstania. Tego Ci życzę. Amen.